A to już lista startowa trzeciego biegu na dystansie 200 metrów. Pani, ta potencjalnie najszybsza seria z
Powracamy na bieżnię 200 metrów kobiet, bieg trzeci, najmocniejsza seria.
najpoważniejszymi kandydatkami do tego, żeby sięgnąć po
Tor ósmego pobiegnie Julia Polak, ROW Rybnik.
najcenniejszy z medali. Julia Polak na torze ósmym, ROW Rybnik.
Tor siódmy Aleksandra Formela, SKLA Sopot.
Tor siódmy Aleksandra Formela, SKLA Sopot.
Tor szósty broniąca tytułu mistrzyni sprzed roku Nikola Horowska, ALKS AJP Gorzów Wielkopolski.
Tor szósty Nikola Horowska, ALKS AJP Gorzów. Tor piąty Monika Romaszko, Agros
Dzisiaj już zdobyła złoto w skoku w dal.
Liderka krajowych tabel w wyścigu na 200 metrów Monika Romaszko, Agros Zamość, złota na 100 metrów.
Zamość. Czwarty Marta Zimna, AZS Poznań.
Tor czwarty Marta Zimna, AZS Poznań.
Tor trzeci Julia Dziamska, AZS Poznań.
Tor trzeci Julia Dziamska, AZS Poznań.
I na torze drugim z CKS-u Budowlani Częstochowa Natalia Sówka.
I na torze drugim Natalia Sówka, Budowlani Częstochowa.
Już wszystko gotowe, za moment wystartują. Horowska ścigana przez Romaszko. Horowska już dopadła Formellę, jest przed nią, ucieka przed Moniką Romaszko. Romaszko na dystansie 100 metrów zdobyła złoto piekielnie mocnym finiszem, właściwie przez cały dystans. Świetnie pracowała i nogami, i rękoma.
Tor szósty Nikola Horowska, tor siódmy Aleksandra Formela.
Monika Romaszko goni Nikolę Horowską. Horowska odpiera te ataki. Horowska o pół kroku wcześniej wpadła na linię mety niż Monika Romaszko, a więc złoto dziś idzie do złota po Mistrzostwie Polski wywalczonym w konkursie skoków w dal.
Aleksandra Formela, Nikola Horowska.
Fantastyczna próba 6,68, jednak przy zbyt ociupinę za mocnym wietrze 2,1 metra na sekundę.
A jednak
Niemniej jednak to na pewno dało jej takiego mentalnego, motywacyjnego kopa, by jeszcze więcej dać z siebie w rywalizacji na 200 metrów.
Nikola Horowska 23,19, druga Monika Romaszko 23,31, trzecia Marta Zimna 24,16.
I Nikola Horowska wygrywa 23,19. Fantastyczny rezultat, to jest najlepszy w tym sezonie wynik w tej kategorii wiekowej w naszym kraju.
No więc wszystko jasne. Nikola Horowska, mistrzynią Polski na 200 metrów.
Co więcej, to będzie pewnie nowy rekord życiowy. Nie, nie będzie to rekord życiowy, bo mówiłem o tym, że przecież Horowska w zeszłym sezonie złamała 23 sekundy, ale w tym sezonie najszybciej pokonała dystans 20 metrów wśród zawodniczek do 23 roku życia. Także i czas Moniki Romaszko jest znakomity, 23,31, a zatem poprawia to osiągnięcie, z którym Nikola Horowska w tym sezonie przyjechała do Włocławka na Młodzieżowe Mistrzostwa Polski. Niemniej jednak to nie jest najlepsze osiągnięcie Moniki Romaszko z roku 2023.
Ale piękna
A na miejscu trzecim, bo to trochę zaniedbaliśmy, Marta Zimna, 24,16.